Bardzo cieszę się, że modernizacja obiektu Centrum Strzelectwa Sportowego doszła do szczęśliwego finału i dziś możemy gościć kadrę narodową, która trenuje na naszym obiekcie. Bardzo miło słyszeć, że nasz obiekt spełnia najwyższe wymagania wszystkich tych, którzy na strzelectwie się znają, odwiedzali obiekty na terenie naszego kraju, a także na terenie Europy i mają tą skalę porównawczą, której my lokalnie często nie mamy. Słysząc tak miłe i pochlebne opinie, wiem, że warto było zainwestować pieniądze w ten obiekt, tak aby on był wizytówką Starachowic i tą wizytówką Starachowic niewątpliwie strzelnica sportowa Świtu jest. Na ten obiekt wydaliśmy sześć milionów osiemset tysięcy złotych, dwa miliony dziewięćset tysięcy złotych stanowiła dotacja, którą pozyskaliśmy z Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Obiekt przeszedł gruntowny remont, absolutnie gruntowny, od podstaw, czyli od fundamentów po dach. Dostosowaliśmy obiekty do przepisów, do zgodności przepisów, przepisów międzynarodowych I S S F w zakresie oświetlenia, systemów tarcz elektronicznych, systemów zadaszenia, balistyczną ochroną. Także praktycznie na tym obiekcie może zostało jeden procent tego, co stało dotychczas. Obiekt absolutnie spełnia wymagania międzynarodowe, tak jak mamy właśnie teraz przykład i opinię zawodników klasy światowej, ponieważ gościmy zawodników, którzy chyba byli na dziewięćdziesięciu procentach wszystkich najważniejszych obiektów na świecie i jeśli stwierdzają, że jesteśmy w czołówce tychże obiektów w zakresie nowoczesności i jakości, to trzeba chwalić i trzeba się cieszyć, że takie coś jest w mieście Starachowice. A przede wszystkim być może poprzez nowe rozdanie stworzymy tutaj kuźnię kadr strzelectwa wyczynowego, bo też sprawa jest też najważniejsza, że jest to obiekt dla kadry narodowej, dla strzelectwa wyczynowego z programu Ministerstwa Sportu obiektów o szczególnym znaczeniu dla sportu.
Nie jest to obiekt wielozadaniowy. Jeśli będziemy prowadzili tutaj zbyt szeroko rozumiane strzelectwo, poza takimi określonymi przepisami sportowymi, wówczas nastąpi degradacja i boi, boimy się, że mogłyby wówczas nie odbyć się tutaj imprezy międzynarodowe za lat kilka. Systemy elektroniczne, olimpijskie, systemy S I U S są bardzo takie delikatne i ewentualnie mogłyby ulec uszkodzeniu przy strzelaniu właśnie z broni typowej wojskowej. Tak też oczywiście będziemy robili strzelectwo powszechne, jak najbardziej, ale na podstawie przepisów i regulaminów, zbiorów regulaminów, przepisów I S S F-u w zakresie bezpieczeństwa, konkurencji, nie konkurencji skróconej, tylko konkurencji pełnych, także, ale w ramach strzelectwa sportowego.
Wiedzieliśmy wcześniej, że jest przeprowadzany remont, jakiś, jakiś czas już to trwało i przez to nie przyjeżdżaliśmy tutaj przez dłuższy okres. Natomiast no, nie spodziewałam się aż takiego remontu, że faktycznie no, uśmiech się pojawił, że i są tarcze elektroniczne i jest jakby tutaj cały, no w zasadzie tak jakby były nowe budynki wręcz, chociaż to jest chyba na, na starym budowane. Ale jest, no jest, jest miła atmosfera, sama strzelnica, no jest taki yy, wraż-, wrażenie tak na, tak na poziomie europejskim, tam jak się jeździ na y, zawody, gdzie są wysokiej rangi prowadzone. W tym roku już, już nie będzie, większość imprez została odwołanych, Puchary Świata, no Igrzyska Olimpijskie. W zasadzie przygotowujemy się już do kolejnego sezonu dwadzieścia jeden. Mam nadzieję, że igrzyska się odbędą w przyszłym roku. No więc powoli jakby wchodzimy tak naprawdę w ten trening typowo taki strzelecki, bo do tej pory musiały dziewczyny zastąpić ten trening takim treningiem domowym.
Osobiście, że w tym momencie ten obiekt jest jeden z najlepszych w Polsce, powiedziałabym jeden z dwóch najlepszych, e, porównywalnie do Wrocławia, e, ponieważ no, jest tutaj dwadzieścia pięć metrów, dziesięć metrów, e, można tutaj strzelać w karabin, pistolet, rzutki i jest też hotel na miejscu, także no, to jest bardzo dobra teraz baza na przykład na zgrupowania kadry narodowej, tak jak właśnie w tym momencie jesteśmy tutaj wszystkie i naprawdę nie ma na co narzekać, warunki są naprawdę, no powiedziałabym, idealne wręcz. Też na pewno będą tutaj organizowane jakieś zawody ogólnopolskie, bo obiekt jest jak najbardziej odpowiedni do tego, żeby móc organizować takie imprezy. Także no ja oceniam w tym momencie tą strzelnicę na pięć gwiazdek. No, mi najbardziej się podoba to, że jest tutaj przede wszystkim elektronika, czyli można się przygotowywać do różnych startów, tak jak powinno to wyglądać, niekoniecznie na tarczach papierowych, tylko już na siusach, na których strzelamy po prostu na zawodach. Także to jest moim zdaniem jedna z takich ważniejszych rzeczy.
Ten obiekt bardzo dobrze znam, bo wiele razy tu przyjeżdżałem, nawet Olimpiady Młodzieży były, a potem przez dłuższy okres remontów. No i to jest Pierwszy, pierwszy, pierwsze zgrupowanie szkoleniowe, które my mamy po remoncie i bardzo ciekawie wszystko zrobione, funkcjonuje. Yy, najwyższej klasy wyposażenie. Także możemy tutaj realizować wszystkie nasze zadania. Poza tym na miejscu jest zakwaterowanie, jedzenie. Ja w ogóle jestem z Wrocławia i tam jest takie centrum. Strzelnica jest większa. Ta strzelnica w wyposażeniu jest taka sama w tej chwili jak, jak Bydgoszcz i Wrocław, natomiast no, troszeczkę mniej stanowisk, co powoduje, że, że, że zawodów takich bardzo dużych ciężko będzie przeprowadzić, ale wszelkiego rodzaju szkolenia, zawody ogólnopolskie i zgrupowania kadry myślę, że będą coraz częściej tutaj.
Ja ten obiekt znam sprzed trzynastu lat jeszcze, kiedy był tu finał Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Więc różnica jest nieprawdopodobna, dlatego że ja pamiętam jako już zniszczony obiekt, który chylił się ku upadkowi, a teraz odzyskał swoją, swój blask. E, bardzo przyjemnie się tutaj strzela. Wiele w podobnym charakterze zrobionych strzelnic widziałem już na świecie, także odpowiada jakby wymaganiom, najwyższym wymaganiom. Także wrażenia są bardzo pozytywne.